Jesteśmy na krakowskiej premierze filmu Biała Odwaga. Wcielasz się w tym filmie w postać Bronki. Powiedz proszę, jak wyglądały kulisy twojego angażu do filmu?
3 lata temu, jak mniej więcej lat temu, dostałam propozycję tej roli Bronki od Marcina Koszałki i jak tylko przeczytałam scenariusz, to momentalnie Bronka mnie w jakiś sposób zafascynowała i zainspirowała swoją złożonością, nieoczywistością i wielowarstwowością.
Mhm. Właśnie, bo Bronka to jest postać według mnie niejednowymiarowa, to znaczy z jednej strony wrażliwa, delikatna, z drugiej odważna i waleczna. Czy znajdujesz w niej jakieś cechy wspólne? Czy w ogóle lubisz grać tego typu postacie?
Bardzo lubię. Myślę, że mamy wspólne jakieś cechy, bo rzeczywiście w zawodzie aktora jest tak, czy aktorki, że czerpie się z siebie bardzo dużo. Jednak to ja użyczam mojej postaci swoją twarz i swoje emocje. I emocje, które odczuwam, gdzieś wypływają ze mnie i na ten moment, kiedy są grane, są one prawdziwe, więc są moje. Tylko je ofiaruję postaci. Ale Bronka jest dla mnie taką niesamowitą, niesamowitą postacią, która dała mi też siebie w jakiś sposób odkrywać i dała mi też poznać zupełnie inne środowisko, cofnąć się do lat 30., gdzie ta dziewczyna jednak nie może bezpośrednio sama podejmować decyzji na swój temat. I to było bardzo ciekawe doświadczenie i też w myśleniu i tworzeniu tej postaci to jakoś bardzo mnie inspirowało i dawało mi do myślenia.
Mhm. A jeśli chodzi o emocje, no tutaj ten proces trwał aż 3 lata. Czy pamiętasz może, jakie emocje towarzyszyły ci na początku, później na planie i teraz tuż przed premierą, jak już, nie wiem, czy oglądałaś już film?
Tak.
To jak oglądałaś siebie na ekranie?
Strasznie złożone pytanie, ale spróbuję na nie odpowiedzieć. Na początku, tak jak już wcześniej powiedziałam, bardzo chciałam zagrać tę postać.
Mhm.
Przez to, że też jest w tym filmie pewna ludowość, porusza bardzo ciekawy temat, ta postać jest bardzo ciekawa i inspirująca. Potem po roku mniej więcej czasu zostało też znalezionych dwóch głównych bohaterów, które Andrzeja i Maćka, który gra Filip Pławiak i Julian Świeżewski. No i zaczęliśmy próby tańca, próby gwary, próby z Marcinem Koszałką nad scenariuszem. A potem znaleźliśmy się na planie i to był przepiękny czas, pełen jakiejś takiej dużego entuzjazmu, kreatywności, ale też odwagi i przekraczaniu jakby czegoś, co się wydawało niemożliwe, stało się możliwe.
I mam wiele wspaniałych wspomnień z tego planu i z tych doświadczeń w tamtym czasie filmowych, z doświadczeń filmowych.
Mhm. A jeśli chodzi o to, jak oglądałaś potem siebie na ekranie, jakie emocje ci towarzyszyły?
<laughs> Powiem szczerze, że byłam w dużym szoku, ale też byłam bardzo wstrząśnięta tym filmem. Jak zobaczyłam po raz pierwszy ten film, to zaniemówiłam przez 15 minut. Ale też ja jestem osobą, która jeżeli coś mnie bardzo dotknie, to przeżywa to tak sama i musi sama dotrzeć do tego, co czuje i co myśli. Więc bardzo mnie poruszył ten film. I byłam też pod ogromnym wrażeniem moich kolegów, aktorów, wszystkich. Nie spodziewałam się, że to będzie aż tak piękne i widowiskowe kino.
Mhm. Jeśli chodzi o twoją postać, to jak dla mnie najważniejsze jest spojrzenie, dlatego że tam widać wszystkie skrajne emocje, wszystkie najtrudniejsze emocje. Czy to jest coś, co ty sama wprowadziłaś do tej kreacji, czy to już było na etapie scenariusza, na etapie współpracy z Marcinem Koszałką?
Ja tą postać już na etapie scenariusza już w jakiś sposób zobaczyłam. Więc mi zależało na tym, żeby zachować tę Bronkę taka, jaka jest, która ma tak mało słów, ma niewiele słów do wypowiedzenia. Nie chciałam jej nic dodawać. I tam nie było stworzonych opisów, jak Bronka patrzy, jak Bronka się zachowuje, tylko jakoś razem zaczęliśmy to tworzyć i też w obecności moich partnerów filmowych oddawanie im bardzo dużo mi dało. Praca z nimi. Moim zdaniem aktorstwo jest jak ping-pong, jest oddawaniem piłeczki. Jeżeli ma się niesamowitych aktorów, partnerów w grze, to ważne jest tylko słuchanie, jakaś uważność i oddawanie tych emocji, które oni ci proponują. I to była niesamowita praca.